Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę, jak zmierzyć impedancję falową przewodu 50-ohmowego. No nie tylko 50-ohmowego, ale generalnie każdego przewodu koncentrycznego. Do tego celu potrzebujemy miernik RLC, no ten kawałek przewodu oraz wykonać należy dwa pomiary. Pomiar indukcyjności przewodu przy zwarciu jednego końca tego przewodu. Zaraz pokażę dokładnie, jak ten pomiar będzie wyglądał, oraz pojemności przewodu między oplotem kabla a feederem, a żyłą jakby tą gorącą. Przejdźmy do pomiarów. Pierwszą wartością, którą zmierzymy, będzie pojemność między oplotem a linią główną tego przewodu. I tu już mam miernik ustawiony, jeszcze tylko częstotliwość 100 kHz, bo powinniśmy tutaj w celu zachowania najwyższej możliwej dokładności pracować na najwyższej częstotliwości, którą jest w stanie mostek nam wygenerować. I mamy tutaj pojemność, oczywiście przy rozwarciu wyjścia. Tutaj widać, że jak dokładam, jak zbliżam palec, ta pojemność wzrasta, ale wyjście powinno być po prostu wolne i do niczego nie podłączone. Spiszmy tą pojemność, czyli 150, muszę odsunąć rękę, 154 pikofarady. Następnie w celu pomiaru indukcyjności drugi koniec kabla musi zostać zwarty i do tego celu wykonałem sobie tego typu zworkę z gniazda BNC. Tutaj mam kawałek plecionki miedzianej służącej do odsysania cyny i to zapewni nam niską impedancję, niską indukcyjność zwarcia po drugiej stronie przewodu. Miernik chce nam zmierzyć rezystancję, ale przerzucimy go na pomiar indukcyjności 424 nanohenry. 424 nanohenry. Zmierzmy jeszcze indukcyjność samych tutaj przewodów, żeby pomiar był jak najdokładniejszy. To znaczy w tej chwili zewrę obie końcówki miernika na tutaj wystającym oplocie tego kabla koncentrycznego i tu jeszcze mamy nadmiarowo 58 nanohenrów. No i te 58 nanohenrów musimy po prostu odjąć, bo to nie jest żadna indukcyjność tego przewodu, tylko to jest indukcyjność tych dwóch tutaj przewodów. Miernik kalibrowałem przed pomiarem, jak widać tutaj ułożenie tych przewodów ma duże znaczenie, tym bardziej, że mierzymy niskie indukcyjności. 58 nanohenrów, ok.
Podstawiając te wartości liczbowe, które zmierzyliśmy, czyli 424 minus 58 nanohenrów, to jest te 58, to jest właśnie ten błąd związany z przewodami miernika, a 154 pikofarady w mianowniku to jest pojemność tego przewodu przy otwartym wyjściu. Otrzymujemy impedancję falową 48,75. No i jak na tak prosty układ pomiarowy jest to bardzo duża, bardzo dobra dokładność pomiarowa. Ok, dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam Was, cześć.